Dobry wieczór. Witamy serdecznie wszystkich kibiców Piasta Gliwice w naszym studiu przedmeczowym. Już za chwileczkę na boisku pierwsze emocje przed, związane z meczem Piast Gliwice Legia Warszawa w ramach kolejnego ligowego zmagania naszej gliwickiej Dumy Miasta. A dzisiaj moim i Państwa gościem w studiu przedmeczowym będzie zawodnik, który z Piastem ma dużo wspólnego. Ma dużo wspólnego zarówno w tych chwilach radosnych i tych troszeczkę bardziej spokojnych. Tomasz Jodłowiec. Witamy serdecznie, Tomku.
Witam.
Tomku, dzisiaj chciałbym Cię zabrać w podróż w przeszłość. Wrócimy do Twoich wspomnień w Gliwicach, zahaczymy o Twoją przygodę z kadrą narodową, ogólnie porozmawiamy o Twojej przygodzie piłkarskiej. Ale najpierw chciałbym do Ciebie wrócić pod względem przyjścia do Piasta Gliwice. Jakie to było uczucie, gdy się dowiedziałeś, że trafisz do Piasta Gliwice?
Wiesz co, w tym momencie, gdy miałem być wypożyczony tak naprawdę z Legii Warszawa, yy, gdzieś można powiedzieć na początku wchodziło wypożyczenie do paru klubów i moja, moja decyzja przede wszystkim była taka, że chcę pójść na wypożyczenie do Piasta. I teraz po dłuższym czasie patrząc na moją decyzję nie żałuję tego.
Mhm.
Można powiedzieć, że nawet walcząc y, przez ciężki okres y, półroczny o utrzymanie, y, to był dobry czas, a późniejszy czas okazał się kolejnym wypożyczeniem, bo byłem trzy razy tak naprawdę wypożyczany z Legii. Y, I był jeszcze lepszy, bo zdobyliśmy mistrza Polski i, i nie żałuję tej decyzji, że, że wybrałem Piasta Gliwice.
Czyli mogę powiedzieć, co sezon, to lepiej.
No można nawet powiedzieć, że co pół roku to lepiej, bo te pierwsze półtora roku to było, tak jak mówię, trzy razy wypożyczenie i z pierwszym wypożyczeniem było fajne utrzymanie, fajny klimat, a z, następ-, z następnymi wypożyczeniami no, był mistrz Polski, jeszcze lepsza bajka.
Mhm. A teraz, Tomku, chciałbym Cię zapytać o moment, który w historii Twojej, ale myślę i każdego kibica niebiesko-czerwonych jest tym przełomowym, a mianowicie sezon dwa tysiące osiemnaście dwa tysiące dziewiętnaście i pierwszy tytuł Mistrza Polski Piasta Gliwice. Jakie to była, jakie to było uczucie? Jaka była atmosfera w drużynie, gdy z tygodnia na tydzień w mieście było czute przeznaczenie, że to Wy możecie wygrać Mistrzostwo Polski?
Mi się wydaje, że coś się urodziło już wcześniej, walcząc już o to utrzymanie, że ten klimat już wtedy był fajny i gdzieś te, wiadomo, brakowało tego wyniku i to utrzymanie, walczyliśmy do, do ostatniej kolejki, ale jednak coś się urodziło już wcześniej, mi się wydaje.
I mi się wydaje, że to też zaprocentowało w kolejnym sezonie i, i ten klimat jeszcze był coraz lepszy. Yy, następny sezon yy, wyniki były bardzo dobre yy, od praktycznie pierwszej kolejki. Wiadomo, były jakieś momenty yy, słabsze, ale, ale ogólnie szliśmy przez cały sezon w dobrych klimacie, tak jak powiedziałeś, i z dobrymi wynikami i końcówka była naprawdę w naszym wykonaniu na najwyższym poziomie.
Chyba jak dobrze pamiętam, to nawet w pierwszym meczu sezonu osiemnaście dziewiętnaście w Sosnowcu zdobyłeś bramkę z rzutu karnego. Zgadza się, czy, czy mnie pamięć myli?
Z rzutu karnego nie, lewą nogą z, z, za szesnastki uderzenie.
Za szesnastkę.
Tak, tak. I, i gdzieś ten mecz nie, nie układał się po naszej stronie, ale z zero, z jeden zero wyszliśmy na dwa jeden i, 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 i tak się ta zaczęła też ta przygoda w nowym sezonie zwycięstwem.
Pamięć to ty masz dobro, bo widzę, że nawet pamiętasz, którą nogą gola strzeliłeś w tamtym meczu.
No ogólnie czasami jak jeszcze spotykam się z kolegami i bo mam kontakt, to mówimy właśnie o tej lewej nodze, bo czasami z, z Badim czy z innymi kolegami była fajna rywalizacja na treningu i z tej lewej nogi cały czas mi, można powiedzieć tak po piłkarski siedziało.
Aha.
Nie tylko w meczu, tylko w treningu.
W tamtej układance miałeś rolę zawodnika doświadczonego, który też posiada już dużo spokoju w sobie w grze. Jako człowiek dużo spokoju posiadasz. E, powiedz mi, jak wpływałeś na młodych zawodników w tamtym czasie, którzy ciągnęli drużynę do przodu?
Myślę, że byłem typem takim zawodnikiem, że typu takiego zawodnika, że pomagałem bardziej młodym. Nie, nie chciałem czasami o byle co mieć pretensje do młodych, bardziej im pomagałem, bo uważam, że bardziej motywując możesz wpłynąć na ich lepszą grę i, i czasami można powiedzieć, że ktoś by powiedział, że takim dobrym wujkiem byłem dla młodych piłkarzy i nie byłem typu, żeby gdzieś robić jakieś im różne, nie wiem, lekcje ostre, tylko bardziej mi się wydaje, że byłem typu, że jak coś przeżyłem, to wiem, jak ja miałem jako młody ciężko, wolałem, żeby im pomóc, niż przeszkadzać.
Mhm, mhm. Taka rola starszego brata w drużynie, zgadza się?
No, powiedzmy, że niech tak zostanie.
Tomku, rozmawialiśmy o sezonie mistrzowskim, e, rozmawialiśmy o twoich wspomnieniach, dlatego zahaczę o jeszcze jedno wspomnienie, które myślę jest w głowie każdego kibica Piasta. A mianowicie, no, w tym finale ligowym gola zdobył Piotr Parzyszek, ale myślę, że ten gol nabrał szczególnego znaczenia, ponieważ ty zdobyłeś gola w meczu z Jagiellonią, który dał nam zwycięstwo. Na tą bramkę Na tej połowie, myślę, wspomnienia już wracają.
Patrzę, jak ta piłka leci.
<laughs> Już widzisz, jak ta piłka leci w lewy róg.
Jest. Po to się gra w piłkę, żeby właśnie było co wspominać i, i, i no często, czy to znajomi, czy nieznajomi właśnie yy, wspominają mi to i jest to miłe.
No a ty jakie masz takie uczucie? Bo znajomi wspominają, jest ci miło, a sam jak w sobie tak siedzisz i oglądasz na telefonie, mówisz, kurczę, ładna bramka. Jest tak, czy, czy może inne uczucia?
Powiem tak, yy, to były ciężkie momenty na boisku, tak? I było trzeba sobie radzić i mi się wydaje, że ta bramka to przede wszystkim gdzieś nastawienie każdego piłkarza.
Mhm.
I ja w tym momencie miałem nastawienie, wiem, że jest karny dla Jagiellonii, która strzela tego karnego, ale ja już pamię- pamiętałem, że jeśli wpadnie bramka, to idziemy po bramkę i ja takie nastawienie miałem i praktycznie dwa, trzy podania i, i zrobiliśmy to i mi się wydaje, przez zwłaszcza dobre nastawienie i, i, i to było czuć, że my jesteśmy mocni nawet w każdej sytuacji w Piaście wtedy, jako drużyna.
Mhm. Mhm. Eksplozja stadionu, można powiedzieć.
Eksplozja. No pamiętam, wspominasz, że Piotrek Parzyszek strzelił zwycięską bramkę z Lechem. Ja też miałem dogodną sytuację z Lechem. Pamiętam, wychodziłem sam na sam, brakowało gdzieś lepiej tylko uderzyć na dwa zero i, i, i mogłem jeszcze to poprawić w końcówce.
Niesamowite wspomnienia, piękne wspomnienia, ale oprócz gry w klubie zaliczyłeś także na swoim koncie już występy w kadrze narodowej z orzełkiem na piersi. Powiedz mi, co wyciągnąłeś dla siebie jako zawodnika z występów w kadrze?
No mówię, że najważniejsze, że wiadomo, przez dobrą grę w klubach yy, zapracowałem na to, żeby grać w kadrze, tak mi się wydaje. Yy, prezentowałem dobry poziom, czy to było w Piaście, czy w Legii, czy w Śląsku, czy w Polonii, czy, czy początki moje w Grodzisku i mi się wydaje, że dobrą postawą trzeba sobie zasłużyć przede wszystkim w klubie. A jeśli chodzi o reprezentację, no to każdy piłkarz do, do tego dąży, żeby grać z orzełkiem na piersi i uważam, że jestem bardzo zadowolony z tego, że mimo, że grałem w polskiej lidze, zyskałem zaufanie wielu trenerów reprezentacji na grę w reprezentacji Polski i, i uważam, że widocznie na to zasłużyłem.
Mhm.
U jednego trenera, drugiego, trzeciego, dobrą grą przede wszystkim.
Mhm. Czyli tutaj takie umacniamy się w słuszności powiedzenia ciężka praca popłaca.
Uważam, że to jest bardzo ważny charakter, praca, bo sam talent nie wystarczy.
Mhm. Okej. Tomku, dzisiaj wracasz do Gliwic jako były zawodnik, który na swoim koncie ma tytuł Mistrza Polski. Przed nami mecz Piasta Gliwice z Legią Warszawa. Co dzisiaj według Ciebie może być tym kluczowym czynnikiem, który może zaważyć o zwycięstwie Piasta Gliwice?
Uważam, że dzisiaj dwie solidne drużyny w defensywie, bo mimo wszystko Piast i Legia są w dole tabeli, ale defensywnie są w czwórce drużyny chyba, które najmniej bramek tracą, jak się nie mylę, może się tam pomyliłem delikatnie. I mi się wydaje, że zaważy dobra gra w ofensywie, że, że kto dzisiaj zagra lepiej w ofensywie, ten dzisiaj może wygrać ten mecz i, i bo tego brakuje jednej drużynie y, praktycznie przez cały ten sezon.
Mhm.
I dlatego mi się wydaje, że jak i Piast, jak i Legia y, dlatego są w dole tabeli, że, że strzelają mało bramek.
Mhm.
I mi się wydaje, że, że dzisiaj kto zagra lepiej w ofensywie, bo uważam, że Piast czy Legia w defensywie dobrze wygląda mimo wszystko, to kto dzisiaj postawi na lepszą ofensywę, ten może dzisiaj wygrać mecz.
Mhm. No jak będzie, to sami zobaczymy. Samemu jestem ciekawy. Tomku, my już będziemy powoli zmierzać do portu naszej sportowej odysei przez świat wspomnień Tomasza Jodłowca. Ale tak na zakończenie chciałbym cię zapytać. Dziś na stadionie będzie siedziało wielu młodych chłopaków, którzy marzą o grze w ekstraklasie, czy w ligach zagranicznych, czy w kadrze narodowej. Co taki młody chłopak powinien zrobić, żeby zagrać w profesjonalną piłkę nożną?
No uważam, że dużo czynników na to się składa. Każdemu chłopakowi młodemu oczywiście musi pomóc rodzic, trener, środowisko, w którym jest. A jeśli patrząc na samego zawodnika, uważam, że, że każdy zawodnik powinien w jakimś, zależy w jakim wieku, bawić się tą piłką, cieszyć się tą piłką, ile tylko się da. Tak jak wcześniej wspomniałem, ważne jeszcze jest w tym środowisko całe, które musi mu bardzo, bardzo pomagać przez wiele lat, żeby się w tym środowisku dobrze czuł i żeby on zdobywał swój jakiś, powiedzmy, maksymalny poziom piłkarski, jaki ma w sobie.
Mhm. Mhm.
I dużo zależy też od innych osób w młodym wieku, ale jeśli już zawodnik jest świadomy, no to musi ciężko pracować, pokazać charakter, żeby ten talent pokazać, który ma w sobie.
Otoczenie, ale i radość z futbolu. A my cieszymy się dzisiaj, że mogłeś do nas przyjechać, że znalazłeś tą chwileczkę, aby dzisiaj z nami porozmawiać i, za... i cieszymy się tym, że dzisiaj jesteś z nami na meczu.
Również, również mam dużą radość, cieszę się, że jestem na takim fajnym meczu. Gdzieś to moje kibicowanie dzisiaj jest troszeczkę takie, powiedzmy, z sentymentem i, i jako kibic też jednej drużyny, ale tak jak mówię, no niech wygra lepszy.
Dokładnie tak. Tomku, dzięki za rozmowę, powodzenia i dużo zdrowia. Wszystkiego dobrego.
Dziękuję bardzo.
Tomasz Jodłowiec był moim i Państwa gościem w naszym studiu przedmeczowym, a teraz czas już na emocje związane z meczem Piast Gliwice Legia Warszawa w ramach kolejnej kolejki P K O Bank Polskiej Ekstraklasy. Do zobaczenia na stadionie. Hej!